Ok, kochani, słuchajcie, zobaczyliście, co u nas słychać w Pepco i w Rossmannie. Ostatnio już mi pisałyście, że po prostu za dużo jest tego Pepco. Wszędzie jest Pepco, wszędzie jest Pepco, także było dla Was miłą odmianą właśnie Rossmann, luknąć, co właśnie w nim jest. Także mam nadzieję, że się spisałam, pokazałam, co u nas słychać, jakie można zestawy świąteczne kupić w prezencie i w ogóle. Także mam nadzieję, że jesteście zadowolone, <laughs> zadowoleni. No, ale już nie przedłużając, przechodzimy do haulu z Pepco z tego względu, że w Rossmannie nic nie kupowałam. Jeszcze nic tak nie przykuło aż tak mojej wielkiej uwagi, chociaż mam upatrzonych kilka rzeczy, ale się jeszcze tak wstrzymuję. Jarmark bożonarodzeniowy, słuchajcie. Czekam, jak będzie u nas i mam nadzieję, że coś tam jeszcze upoluję, ale zobaczymy. Zobaczymy, <laughs> bo nie mam gdzie tego wszystkiego ustawiać w tym roku, nawet nie mam gdzie postawić choinki, tak się ustawiłam. No ale trudno. Gdzieś choinka na pewno stanie w fajnym, w takim miejscu, w którym naprawdę będzie ją widać i w którym będzie spełniała swoją rolę. Na razie właśnie się zastanawiam nad miejscem, bo ja już ją będę ustawiać. No, szykujemy się na vlogmasy, także jeżeli chcecie, jeżeli będziecie z nami na vlogmasach, to koniecznie dajcie znać. No, także co? Kupiłam, nie przedłużamy, przechodzimy do haulu z Pepco. Kupiłam, słuchajcie, taką piżamkę. Ona jest mega cienka. Nie tego za bardzo szukam na zimę, bo tamta w tamtym roku, co kupiłam właśnie Mikołajowi, ją taką polarową. Ja kupiłam ją specjalnie rozmiar większą i w tym roku też mnie śmiga. To jest rewelacyjna, także ta no, się nie umywa, ale chciałam, wiecie, na Mikołajki coś tam do skarpety, żeby włożyć, bo Kacper dostanie też koszulkę. Także stwierdziłam, że no dobra, wezmę tą, chyba że coś jeszcze zamówię online, bo nie wiem, czy pojadę właśnie do galerii. No, ale trudno. Urzekł mnie print, mówię 25 zł, nie majątek, zobaczcie, tutaj taka piękna. To może nawet posłużyć jako dresik, tak jak w tamtym roku. Wszystkie mamy kupywały bardziej jako dresik, a nie piżamki, także, bo to naprawdę fajnie wygląda. Zobaczymy, jak to będzie w praniu się spisywało. No i w ogóle jak to będzie, ale naprawdę grafika super, mi się mega podoba, także 25 zł.
Spodnie mega też fajne. <laughs> Mega, mega. Słowo odcinka dzisiaj. Dobra, słuchajcie, kupiłam tego skrzata. Ja za bardzo na te skrzaty nie patrzę. Za bardzo jakoś tak mnie nie urzekają, chyba że naprawdę jakiś mi się spodoba. No i ten mi się mega spodobał z Pepco. Szczerze mówiąc, dlatego, że był w cenie, jest dość duży, a był za 20 zł. Także jest świetny i mówię, no to go biorę. Bardziej wolę Mikołaje, <laughs> ale ten fajnie wygląda, fajnie się prezentuje, jest dobrze, dobrze zrobiony i mówię, dwie dyszki, super. Słuchajcie, kupiłam potem wałek, taki tutaj za 15 zł. Jestem w szoku, ale jestem ciekawa, jak on się sprawdzi, jak on będzie działał i w ogóle. Słuchajcie, chciałam silikonowy raz z tego względu, że już ten drewniany cały czas się urywa mi rączka, nie wiem dlaczego i wypada to i denerwuje mnie to po prostu. No i właśnie teraz chcieliśmy robić pizzę i rozwałkować ciasto, no i nie mieliśmy czym. Także 15 zł będziemy testować z tej świątecznej kolekcji. Tutaj oczywiście dla wielkich fanów moich dzieci, a szczególnie tego małego kolorowanki. Takie zimowe, tu jakiś paproch się wdał. Wiecie, z naklejkami w ogóle. 6 zł, fajna nawet cena. Tutaj Mikołajowi, słuchajcie, skarpetki kupiłam z tego względu, że muszę zrobić zamówienie jakieś online na skarpetki, bo mamy nie ma w butiku na dzieci. Kacper już sobie tam pójdzie kupić i w ogóle, ale tutaj na Mikołaja jeszcze potrzebuję, a chcę jakieś takie, wiecie, lepszej jakości kupić, no bo te z Pepco zauważyłam, że po prostu jak moje dzieci po prostu rusza w bój, a szczególnie do kotłowni i tam nie mamy kafli i tam jest po prostu beton i słuchajcie, jak on chodzi tam w skarpetkach, to po prostu tych skarpetek z Pepco szczególnie nie da się doprać, a jakoś inne z CIA, z Reserved dają radę, także muszę zrobić jakieś po prostu zamówienie online i zobaczymy, ale na teraz po prostu wyśmiga. No i oczywiście baterię kupiłam. Słuchajcie, zaraz przejdę dalej. Ogólnie teraz, tak jak na Mikołajki kupuję im ubrania z tego względu, że słuchajcie, my toniemy w zabawkach i w książkach. Ja wiem, że już kupiłam kolejną tą kolorowankę, ale no kolorowanki nigdy, nigdy za mało, <laughs> ale naprawdę. I stwierdziłam, że na Mikołajki dostaną jakieś takie, wiecie, ubranie świąteczne, bo oni kochają tak jak ja święta i dostaną. Następną rzeczą to ten uroczy kubeczek w cenie 12 zł. Przepiękny jest, przepiękny jest. Także musiałam i kupiłam takie 4 podkładki pod talerze. Mam nadzieję, że one się spiszą. One kosztowały, specjalnie zostawiłam na tej jednej, słuchajcie, specjalnie zostawiłam na tej jednej cenówkę. Widzieliście je w przeglądzie. One kosztowały 7 zł, także nie majątek. No i mam nadzieję, że one się spiszą, bo to jest taki jakby materiał. No i zobaczymy, jak będę je przecierać ściereczką, czy się da je wyczyścić, czy nie. Także tu jestem mega ciekawa, ale na okres świąteczny, nawet na okres zimowy, mam nadzieję, że dadzą radę i będą tutaj cieszyć oko. No, także co, kochani?
Zakupów by było na tyle z Pepco, mówię. Tutaj <laughs> inwestuję w ciuchy, chociaż na chwilę, ale żeby po prostu było, bo nie mówię, że nie kupię im książek i zabawek <laughs> na święta, ale po prostu bardziej już skupiam się na rzeczach takich jak ubrania, bo moje dzieci non stop, non stop albo wyrastają, albo niszczą po podwórku wszędzie ubrania i stwierdzam fakt, że tego potrzebują bardziej, a oni się cieszą po prostu totalnie ze wszystkiego. Nawet ostatnio z jakichś tam pierdółek dostali jakiegoś lizaka i byli przeszczęśliwi, także chociaż się z tego cieszę. No, także co? Kończę z takim akcentem, tam jest paragon z Pepco, bo się zastanawiam nad tą piżamką właśnie, ale chyba jej nie oddam, no już zostawię, bo mi się naprawdę mega podoba ten obrazek. <laughs> Wiem, że Mikołajowi się też spodoba. No i za 25 zł, no nie wiem. Zobaczymy, ale zachowałam właśnie paragon z tego względu, że się zastanawiam, bo nie wiem, czy może chcę ja, albo w Reserved mu coś zamówię, zobaczymy, jak to będzie. Bo jeszcze nie wiem po prostu, gdzie będę składać zamówienia. No, albo czy nie pojadę do galerii, może tam coś upoluję, może wiecie, no, jakieś już promocje, wyprzedaże, Black Week się zbliża. Ja chyba nie poszaleję na Black Week, ale tak za dużo takich fajnych promocji też nie ma, nie zauważyłam co roku, także no dobra. Dobra, bo się rozgadałam, pogadamy sobie w jakimś tam vlogu, bo wracam, powoli wracam, trochę mi to ciężko idzie, ale po prostu muszę się zmotywować. Jeszcze wiecie, jestem u mamy w butiku, tam muszę z siebie dać dużo po prostu i tutaj i trochę mi ciężko, bo brakuje mi czasu, ale czasu mi zawsze brakowało, ale jakoś to ogarniam. Im mniej go mamy, tym bardziej jesteśmy zorganizowani, prawda? Dobra. Kończę, kochani, trzymajcie się cieplutko. Dziękuję, że byliście z całego serducha. Dziękuję za wszystkie komentarze, wiadomości i w ogóle. <laughs> Jesteście cudowni i widzimy się już następnym razem. Także do zobaczenia.